Mam nadzieję, że mnie dzisiaj słyszycie. Dzień dobry. <clears throat> Cześć, to znowu ja. Taki fajny temacik mam dzisiaj. Słuchajcie, bo ściszę trochę muzykę, bo tutaj przeszkadza, choć bardzo fajny kawałek, nie powiem nie. Taki mam, mam fajny temacik. Podjeżdżam dzisiaj pod pracę. Zadowolony, że dojechałem. I się okazuje, moi drodzy, że zaciągnąłem ręczny. No i właśnie zaciągnąłem ten ręczny, słuchajcie, i mi, i mi ten, i mi się linka, jakby to powiedzieć, została, ręczny się podciągnął, a linka została i zaciągnęła ten, zaciągnęła zacisk. I teraz mam taką kijową siema, teraz mam taką kiepską sytuację, słuchajcie, że mi z tyłu ręczny trzyma z prawej strony, znaczy troszkę puszcza. Dzień dobry, dzień dobry. Mówię o, o hamulcu ręcznym. Dzisiaj niefortunnie go zaciągnąłem, choć zawsze za, choć tak naprawdę zawsze używam hamulca ręcznego, ale dzisiaj nie wiem, co się stało. Może za duży mróz był, czy, czy coś takiego. Zaciągnąłem hamulec ręczny i mi wajcha się podniosła, e, mówiąc krótko, e, i zacisk się zacisnął i koło stoi w miejscu. Dzisiaj muszę spróbować wyjechać. No, nie, no kulturalnie, kulturalnie mnie pani w, w ten wpuściła. Ładnie po, podziękuję, dzie, dziękuję, droga pani. Dziękuję, dziękuję bardzo. Bardzo mi miło. I tak właśnie widzicie, jak pani mi zrobiła dzień.
W każdym bądź razie czuję, że mi chyba ten ręczny trzyma, bo coś mi samochód blokuje. O. Coś mi samochód blokuje, ale mam nadzieję, że, że odpuści. Pewnie się teraz grzeje. Dojadę do domu, może jak popukam, słuchajcie, to mi puści ten zacisk, no bo trochę lipa, nie? Panie. Panie, jest lipa. Się lipa taka odwaliła. Ale dobra, nieważne. Awarie zawsze były, będą i tyle. I są. Ale słychać, że coś tam trze, nie? No to jest właśnie to najgorsze. To jest właśnie to najgorsze, że mi ten ręczny trzyma. Mam nadzieję, że on, że on odpuści, bo coś tak jest, nie jest kolorowo, bo musiałbym do jakiegoś centrum handlowego pojechać po ten, do garażu podziemnego, żeby mi od, odtaił ten ręczny. Bo jest trochę taka lipa, słuchajcie. Pewnie koło się grzeje standardowo, nie? Nie wiem, co mi się stało, że zaciągnąłem ten ręczny, no ale dobra, nieważne. Co tam u was, młodzież? Mam nadzieję, że środa wam bardzo fajnie minęła. Mikrofon mi działa, działa. Bo nikt nie pisze, nikt się nie odzywa. Nie wiem, co tu się dzieje. Dzień dobry, jestem ktoś po drugiej stronie. Moi mili, mam nadzieję, że tak. O, już, już się... Dzień dobry, cześć, to znowu ja. Coś mi oglądalność siadła ostatnio. Nie wiem dlaczego. Może wy wiecie. Może ja coś źle zrobiłem. Hmm. Tego właśnie nie wiem. Muszę do Fryca jechać, ale ostatnimi czasy nie mam, nie mam takiej możliwości, słuchajcie, bo niestety w domu mam trochę zamieszanie, bo to wiecie, te grypy nadal panują i no muszę, muszę tam, ale zresztą dużo by to mówić. Dzień dobry. Jak tam dzionek? Dzisiaj środa, słuchajcie. Ja jadę prosto do domu, bo mamy jeszcze tydzień ferii i po feriach już z powrotem wrócę do normalnego trybu, czyli po dzieci do domu i tyle. Co tam, słuchajcie, może ktoś coś napisze, bo ja widzę, że tutaj nikt nic nie pisze, nikt się nie odzywa. Ja nie wiem, czy wy jesteście, a może nie jesteście, a może się na mnie obraziliście, czego bym bardzo nie chciał. Jesteście tam? Puk, puk. Dzień dobry. Nie śpimy, to jest godzina piętnasta. Moi drodzy, nie śpimy.
Widzę, jakoś taki milczący dzisiaj jesteście. Naprawdę. Nie wiem dlaczego. Bo czuję, że mi tam ociera ten, no, przypomnę, dzisiaj zaciągnąłem ręczny, a było minus osiem stopni. No i tak jak to mówią, został, nie? Mam nadzieję, że, że przyjdzie jakaś te, teoretyczna odwilż i wszystko puści i tak będę musiał do mechanika pojechać i tak, nie? No bo z takim ręcznym to nie można jeździć, bo on tak naprawdę nie działa, tak? W każdym razie opowiadajcie, co tam u was, bo ja tylko mówię, a nikt nic nie pisze. Nie ma takiego słoneczka, więc mógłbym przeczytać, co, co mi tu napiszecie. Więc jeżeli macie coś ciekawego do powiedzenia na mój temat, albo w ogóle, to zapraszam, bardzo chętnie poczytam i odpowiem na wasze nurtujące pytania. Dzisiaj dwunastego lutego. Jutro jest trzynastego, a w piątek jest, piątek jest, jest czternastego. Jeżeli uważacie, że tak zwane walentynki są tym wspaniałym takim świętem, gdzie powinniście swoją drugą połowę, bądź żonę, bądź kochankę, bądź przyjaciółkę ze szko- z klasy zabrać na, na kawę, herbatę albo do McDonalda, no to nic nie stoi przeciwko temu, żebyście to zrobili. A jeżeli uważacie, że ten e, święto jest tylko e, wymysłem po to, żeby, e, żeby zarabiać pieniądze, to po prostu dzisiaj pójdźcie do sklepu, kupcie kwiatek albo fajną, smaczną bombonierkę, albo no nie wiem, zabierzcie waszą koleżankę, ko- kolegę bądź, albo nie wiem, na kawę, herbatę, bądź do McDonalda na przykład, do McDonalda. Sky is the limit. Macie wybór. Albo w piątek, wtedy kiedy już wszystko będzie takie cudowne i, i wspaniałe i będzie tak wspaniale, romantyczne, albo po prostu dzisiaj powiedzcie, że bez powodu zabieracie swoją koleżankę, kolegę, przyjaciela, przyjaciółkę na kawę na przykład. A jak? Bez powodu. I tą osobę to bardzo fajnie zaskoczy. A nie, że on, że ta osoba się spodziewa, no na pewno on tam coś wymyśli w piątek, bo w piątek są walentynki.
No taka lipa trochę, nie? A tak jak zrobicie to bez powodu, to dopiero będzie ten zaskoczenie, słuchajcie. No wiadomo, nie? No co on tam, pewnie on tam rozmawiałem, co tam dziś planuje, tak? No wiadomo, nie? No co może planować, no coś tam na pewno wymyśli, tak? A tak jeżeli zrobicie zaskoczenie, to zapunktujecie dziesięć razy bardziej. Albo do kina po prostu weźcie. Na horror. Co tam się dzieje? Trąbią, Boże, na tych ulicach, nie wiadomo komu to potrzebne. No, to w każdym razie pamiętajcie. Boże, człowiek na hulajnodze jedzie, a jest minus, minus dwa stopnie. Tym, tym bardziej takiej elektrycznej, gdzie nawet nie musi się, się odpychać, słuchajcie. Naprawdę, no, no to już, to już szacun. Ja bym na pewno się nie wybrał na, w takiej temperaturze na hulajnogę. Powiem wam szczerze. Oczywiście jak jest tam, tam... Ja ostatnio jechałem na hulajnodze, słuchajcie, jak było jeszcze lato. Jechałem sobie do pracy, a co tam? Rano wsiadłem na... A nie, przepraszam. Rano pojechałem z, z kolegą samochodem. Oczywiście hulajnogę miałem w bagażniku, taką zwykłą, taką wiecie, do odpychania się. A po południu cyk, z powrotem i w ciągu pięćdziesięciu minut byłem w domu. To dopiero było. Powiem wam szczerze. Troszkę by, byłem zmęczony, ale powiem wam, że naprawdę dostałem tyle energii. Planuję, znaczy planuję, ale co będzie z tego, to nie wiem. W ten weekend może pomorsować troszkę, bo to już czas, to już czas by było na to. Jest pogoda całkiem spoko, jest takie zero przecinek dwa stopnie, więc jest, jest pogoda na to, żeby pomorsować, bo w tym roku jeszcze nie morsowałem i, i może dlatego jestem chory, słuchajcie. Znaczy byłem chory, nie? No, gardło mnie cały czas coś tamtego. A tak jak się porządnie rozgrzeję, pobiegam nad jeziorem, bo ja morsuję w tym, w jeziorze. Tak wychodzę, e, pobiegam, rozgrzewam się i wchodzę tam na, nie wiem, pięć siedem minut i tyle, nie? Z takie, z tak zwanego morsowania. Nie wchodzę drugi raz, bo ten, bo już tak jakoś nie mam, nie mam tej potrzeby, a, e, a czasami jest tak fajnie, wiecie, znaczy jeszcze tak nie robiłem, że jak, jak wychodziłem, to biegałem i potem znowu do wody. Nie, nie, tak nie robiłem. Po prostu No może nie, może już puścił mi ten ręczny. Nawet nie chcę chwytać za tą wajchę od, od ręcznego, bo to naprawdę może być, kurczę, problem. Ale dobra, nieważne. O, widzę, że już jesteście. Dzień dobry, dzień dobry, moi mili, co tam? Ani łapek w górę, ani nie piszecie do mnie. Ja nie wiem, o co chodzi. Co się stało takiego? Może coś nabroiłem i nie chcecie ze mną rozmawiać? <laughs> Nie no, żartuję, nie będę tutaj, nie będę tutaj scen rozpaczy robił. Po prostu jak chcecie, to się odzywacie. Nie mam, nie ma starej ekipy, że się tak wyrażę. Starej, no, no. Nie ma starej ekipy. Pogoda jest całkiem fajna. W nocy, rano było minus, minus osiem stopni u nas. Więc tak wychodziłem i powiem wam, no, że no tak dość, panie, panie mówię, trochę to przemarzło, nie? I przyjechałem, psik, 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 popsikałem na szybę, cyk. W tym czasie wypiłem sobie kawę. Musiałem oczywiście postać przy samochodzie, bo nie wolno zostawiać samochodu włączonego e, e, tak po prostu i pójść sobie do domu. Niektórzy tak robią, a to jest bardzo niebezpieczne, bo jeżeli ktoś ci, ktoś ci wejdzie do samochodu i go skradnie z kluczykami, no to masz po, e, po ubezpieczeniu, tak? Więc pamiętajcie, jeżeli odśnieżacie samochód albo od, go odmrażacie, to nie, to nie odchodźcie od samochodu za daleko, bo zawsze się może jakiś, jakiś pajac znaleźć, który będzie chciał wam go wsiąść do niego i pojechać. Słuchajcie, bądźcie czujni. Dzisiaj dużo jest takich ludzi, którzy, którzy, którzy czyhają na wasze mienie. No mienie to nie jest mienie, to jest stary samochód, tak? Ale zawsze to, zawsze to samochód jest, zawsze to jest forma, e, można się przemieszczać, tak? Tak, o, dziękuję, dziękuję, dzień dobry. Może wreszcie ktoś się od, odezwie do mnie. Halo, dzień dobry, czy ktoś mnie słyszy? Mam nadzieję, słuchajcie. No mikrofon działa. To ja nie wiem, co się dzieje. Nagle jakaś cisza w eterze. O co tu chodzi? Policja. Policji nie ma na wyjeździe. Możemy ogień w szopie zrobić. Oczywiście na wyjeździe z Koszalina, nie? Jeżeli już. Bo chyba wiecie, że, że jestem z już dobrze z tym tym jest. Chyba, chyba popuścił ten ręczny, bo, bo już, już, już całkiem fajnie się toczy, jest spoko. Choć tak coś czuję, że nie jest najgorzej, ale mogło być lepiej. Może popukam, słuchajcie, jakimś czymś tam w ten w zacisk, jakimś tam e, młoteczkiem delikatnie, że on się tam trochę wzruszy, nie? Bo jest zimno, wszystko przemarzło. No ale cóż, czasami jak to mówią, jak się nie robi, to się nie zepsuje. A jak, a jak się robi cokolwiek, to się zawsze coś musi z, z, z tego zepsuć. Opowiadajcie mi, co się dzieje. No przecież ja zrobiłem ten czat. Powinna być możliwość pisania do mnie. Dzisiaj środa, pamiętacie? Jutro czwartek i, i weekend, moi mili. I znowu następny, i znowu następny tydzień, nie? Naprawdę te tygodnie to tak uciekają, że nie wiadomo kiedy. Uwierzcie mi, że... Znaczy, zauważyłem po sobie, im jestem starszy, tym szybciej mi dni uciekają i, i lata niestety. I to nie jest takie głupie gadanie, o, bo tam stary, bo coś tam, nie. Tak po prostu jest. Człowiek zaczyna e, liczyć godziny i dni i to, to wszystko tak ucieka, a tym bardziej jak się pracuje, słuchajcie, zawodowo, znaczy jak się pracuje w ogóle, to te dni tak szybko uciekają. Co roku jesteśmy coraz starsi, ale to nie znaczy, że jesteśmy starsi, bo to kwestia starości to tak naprawdę tylko PESEL nam, nam pokazuje, tak? Że mamy, no nie wiem, czterdzieści lat. I co z tego, że mamy czterdzieści lat, a czujemy się na co najmniej na, na dwadzieścia pięć, a jak? Bo tak jest. Jak będziemy się czuli, jak będziemy mieli czterdzieści i będziemy się czuli na czterdzieści, no to to już tak trochę słabo, słuchajcie. Ale jak mamy czterdzieści i czujemy się na dwadzieścia pięć, to znaczy, że jest wszystko tak, jak powinno być. PESEL jest tylko w głowie, a reszta, a reszta to tylko zależy od nas tak naprawdę. Czy będziemy się czuli yy, na wiek czterdzieści lat, mają czterdzieści, czy może będziemy się czuli na dwadzieścia, trzydzieści. Muszę troszkę tak o, porobić, tak sobie po, pomajtać kierownicą, nie tak zbyt mocno, żeby się tam wszystko poluzowało. Mam nadzieję, że coś to da. Choć jak jest minus dwa stopnie, to tak myślę, że ten ręczny to tak za bardzo nie, nie puści, nie? No ale cóż. Dobra, nieważne o tym ręcznym. Moi drodzy, niebawem będę kończył.
Nie wiem, dlaczego się nikt do mnie nie odezwał. Czuję się bardzo smutno. Jest mi smutno. Następnym razem chciałbym, żebyście się odezwali. Chociaż trochę. Dobra, żarty żartami. Moi drodzy, trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia niebawem. Mam nadzieję, że się zobaczymy w większym gronie. Ja muszę spadać. Do widzenia. Niebawem wam powiem, cześć, to znowu ja.